Witajcie, Paweł Domański, to czwartkowy RSnews i najważniejsze informacje Radia Szczecin. Jest zgoda prezydenta Szczecina na sprzedaż dodatkowych 2000 biletów na mecz Pogoń Szczecin Zagłębie Lubin. To będzie ostatni mecz na stadionie imienia Floriana Krygiera w jego obecnym kształcie. Potem rusza przebudowa. Zgoda prezydenta była konieczna, bo stadion będzie wypełniony dosłownie po brzegi. Wcześniej zgodę musiały wydać też służby. Jeśli zamierzacie kupić bilety o tej porze, macie niewielką szansę, bo od rana rozchodziły się jak ciepłe bułeczki. Nie będzie stacji rowerowej przy Stawie Brodowskim. Przyczyną jest wandalizm. Operator roweru miejskiego Bike S wystąpił z wnioskiem do Rady Osiedla Niebuszewo o przestawienie stacji w bezpieczniejsze miejsce, ponieważ w 2018 roku musieli wymieniać aż dwa razy komputer, czyścić stację z malunków i naprawiać solar. Koszty napraw wyniosły 43 tysiące złotych. Jednoślady przy Stawie Brodowskim w ciągu roku były wypożyczane niespełna 3000 razy, a średnia liczba wypożyczeń z danej stacji wynosi 5000. Być może w przyszłym roku polecimy samolotem na trasie Szczecin-Ukraina. Lotnisko informuje o rozmowach z tanimi liniami lotniczymi. Jego szefowie wysłali propozycje, a w nich portem pierwszego wyboru jest Kijów, drugiego Lwów. Z pewnością koronnym argumentem jest liczba obcokrajowców przebywających na terenie Pomorza Zachodniego. Najwcześniej samoloty na tej trasie polecą w połowie przyszłego roku. Dziś z lotniska w Goleniowie nie można dotrzeć na wschód. Jeden z największych włoskich dzienników zachwycony Szczecinem i całym Pomorzem. Region jest fascynujący i ma wiele do zaoferowania. Filharmonia jest ultranowoczesna, a wały Chrobrego monumentalne. La Repubblica informuje w tekście między Szczecinem a Gdańskiem. Portal gazety w dalszej części tekstu przybliża też miejscowości z Nadbałtyku. Poleca Centrum Słowian i Wikingów w Wolinie, ruiny kościoła w Trzęsaczu, a Międzyzdroje nazywa Cannes Bałtyku. W tym RSnews to już wszystko. Na kolejne wydanie zapraszam jutro o tej samej porze. Pamiętajcie, żeby zaglądać na radioszczecin.pl i oczywiście słuchajcie nas na naszej antenie. Do zobaczenia i usłyszenia.